Zaraz odkryjemy skuteczne sposoby radzenia sobie z postawami braku szacunku, które często spotykamy w związkach. Relacje międzyludzkie mogą być złożone i czasami trudne, ale stoicyzm może Ci pomóc, jak sobie poradzić w takich sytuacjach. W dzisiejszym filmie szczegółowo opiszemy 10 skutecznych metod postępowania z kobietami, które nie szanują. Każda metoda pomoże Ci mieć silniejszy charakter i zachować spokój w relacjach. Obejrzyj film do końca, ponieważ to, czego się nauczysz, może zmienić nie tylko Twoje relacje, ale także Twój rozwój osobisty. Jeśli uznasz nasze treści za przydatne i chcesz dowiedzieć się więcej, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Nadszedł czas, aby odkryć, jak filozofię stoicką można zastosować w praktyce. Sposób pierwszy. Zmień postrzeganie zdarzeń kontrolnych. Filozofia stoicka uczy nas jasnego rozumienia różnicy między tym, co możemy, a tym, czego nie możemy kontrolować. Jedyną rzeczą, którą możemy naprawdę kontrolować w naszym życiu, są nasze własne myśli i reakcje. To, co myślą, zachowują się lub czują inni ludzie, jest poza naszą kontrolą. Kiedy spotykasz kobietę, która nie okazuje szacunku, nie możesz zmienić tej sytuacji, ale z pewnością możesz kontrolować swoją reakcję na nią. Robiąc to, możesz nie tylko chronić swoje własne zdrowie emocjonalne, ale także oceniać sytuację z bardziej obiektywnej perspektywy. Pierwszym krokiem jest zaakceptowanie sytuacji taką, jaka jest, a następnie zapewnienie zrównoważonej emocjonalnie reakcji. Takie podejście umożliwi Ci przezwyciężenie konfliktu i pomoże Ci zachować wewnętrzny spokój. Sposób 2. Jasno określ swoje osobiste granice. Każdy zdrowy związek opiera się na solidnych granicach osobistych. Granice te gwarantują, że nie będziesz tolerować braku szacunku. Jasne określenie i wyrażenie swoich osobistych granic zapewnia szacunek w relacjach. Stoicyzm uczy nas uczciwości wobec siebie i dbałości o swoje prawdziwe potrzeby. Jeśli ktoś narusza te granice, wyraź to spokojnie i stanowczo. Pamiętaj, że utrzymywanie granic jest oznaką szacunku do samego siebie. Utrzymując te granice, możesz stworzyć zdrowszą i bardziej zrównoważoną dynamikę w swoich relacjach. Sposób trzeci. Komunikuj się spokojnie i stanowczo.
Kiedy spotkasz się z brakiem szacunku, cofnij się o krok i spokojnie oceń sytuację, zamiast natychmiast reagować. Stoicy podkreślają, że reakcjami emocjonalnymi należy kierować świadomymi myślami. Weź głęboki oddech i zmniejsz obciążenie emocjonalne, myśląc o tym, co chcesz powiedzieć. Dzięki temu możesz efektywniej komunikować się z drugą osobą. Dobieraj słowa ostrożnie i wyrażaj swoje uczucia drugiej osobie w sposób jasny i pełen szacunku. Takie podejście otwiera drzwi do wzajemnego zrozumienia i szacunku. Sposób 4. Podejdź z empatią. Zrozumienie, dlaczego ktoś okazuje brak szacunku, pozwala nam spojrzeć na sytuację z szerszej perspektywy. Stoicyzm uznaje, że każdy człowiek ma inne doświadczenia i że te doświadczenia kształtują jego osobowość. Zastanów się nad przyczynami braku szacunku kobiety. Dzięki temu będziesz bardziej świadomy podczas kształtowania swojej reakcji. Bycie empatycznym nie tylko zwiększa zrozumienie, ale także ułatwia radzenie sobie z takimi trudnymi sytuacjami i pozwala na budowanie głębszych więzi w relacjach. Sposób piąty. Zachowaj niezależność emocjonalną. W podejściu stoickim utrzymanie niezależności emocjonalnej oznacza ograniczenie wpływu na działania i słowa innych. Oznacza to, że nie pozostawiasz swojego stanu emocjonalnego pod kontrolą innych. Naucz się zachowywać spokój i kontrolować swoje reakcje w obliczu braku szacunku. Zwiększa to twoją wewnętrzną siłę i poprawia zdolność radzenia sobie ze stresującymi sytuacjami. Kiedy jesteś samowystarczalny emocjonalnie, jesteś bardziej odporny na negatywny wpływ innych, co poprawia ogólną jakość życia. Sposób szósty. Mów wyraźnie i naucz się słuchać. Skuteczna komunikacja jest kluczem do radzenia sobie z brakiem szacunku. Bądź otwarty i szczery w rozmowach. Wyraź jasno to, co czujesz i czego oczekujesz. Jednak w tym procesie aktywnie słuchaj nie tylko własnych myśli, ale także tego, co mówi druga osoba. Słuchanie jest okazją do zrozumienia i pozwala drugiej stronie wyrazić siebie. To wzajemne zrozumienie tworzy zdrową dynamikę w relacjach i pomaga rozwiązywać konflikty. Sposób siódmy. Oceń sytuację przed wydaniem wyroku. Kiedy spotykasz się z brakiem szacunku, ważne jest, aby rozważyć sytuację w szerszym kontekście, a nie pochopnie oceniać. Stoicyzm uczy nas patrzeć na rzeczy z obiektywnej perspektywy, uwzględniając inne czynniki, które mogą mieć wpływ na zachowanie drugiej osoby, możesz podejmować bardziej świadome i sprawiedliwe decyzje.
Takie podejście gwarantuje, że Twoje reakcje będą bardziej wyważone i konstruktywne, dzięki czemu będziesz mógł opracowywać szybsze i skuteczniejsze rozwiązania bez eskalacji potencjalnego konfliktu. Sposób ósmy. Opóźnij reakcję. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie opóźniania reakcji i niedziałania impulsywnie w sytuacjach naładowanych emocjonalnie. Jeśli spotkasz się z brakiem szacunku, zatrzymaj się, zamiast natychmiast reagować. W tym czasie możesz uregulować swoje uczucia i zebrać myśli, aby zapewnić najwłaściwszą reakcję. Opóźnianie reakcji emocjonalnych pozwala działać spokojnie i racjonalnie, co często prowadzi do bardziej pozytywnych rezultatów. Szczególnie w przypadku trudnej dynamiki relacji ta taktyka pomaga zapobiec pogorszeniu się sytuacji. Sposób dziewiąty. Oceń dynamikę relacji. Stale oceniaj stan swojego związku. Czy brak szacunku jest cechą trwałą, czy przejściową? Ustal, czy możesz utrzymać zdrowy związek oparty na wzajemnym szacunku. W podejściu stoickim istotne jest, aby okoliczności zewnętrzne nie wpłynęły na twój wewnętrzny spokój. Jeśli związek staje się stale szkodliwy, ważne jest, aby konstruktywnie interweniować lub w razie potrzeby wycofać się ze związku. Ocena ta ma kluczowe znaczenie nie tylko dla zdrowia związku, ale także dla twojego osobistego dobrego samopoczucia. Sposób dziesiąty. Wiedz, jak odejść, jeśli wystarczy. Każdy stoik zna wartość zachowania wewnętrznego spokoju. Czasami, niezależnie od tego, jak bardzo się starasz, niektóre relacje po prostu nie stają się lepsze. W takich przypadkach umiejętność wyjścia z uszkodzonego związku jest cnotą stoicką. Wycofywanie się ze związków, które szkodzą twojemu dobremu samopoczuciu i spokojowi ducha, jest oznaką utrzymywania osobistych granic i szacunku. Ten krok odzwierciedla twoją samoocenę i rozwój osobisty, umożliwiając budowanie zdrowszych i bardziej znaczących relacji na dłuższą metę. Metody stoickie, które dziś rozważamy, to nie tylko teoretyczne, ale także praktyczne wskazówki, jak radzić sobie z brakiem szacunku. W praktyce te metody przyniosą więcej spokoju i równowagi w waszych relacjach. Jeśli nasz film był przydatny i chcesz nas śledzić po więcej treści, zasubskrybuj nasz kanał i włącz dzwonek powiadomień. Wprowadź moc filozofii stoickiej do swojego życia i każdego dnia poprawiaj się trochę bardziej.